Moi drodzy, dzisiaj pozyskałam dwa nowe domki w Spalicach w zabudowie szeregowej. Zaczniemy może od kotłowni. Jest dosyć spora, z oknem. Mamy tutaj dodatkowo miejsce na pralkę, więc możemy śmiało zrobić sobie tutaj pralnię. Tutaj mamy garaż. Ma obniżoną podłogę, dlatego będzie z łatwością można ją wyczyścić. Łazienka dla gości. Dodatkowo mamy jeszcze dwie na górze, ale pokażę Wam potem. Wejście na schody z dodatkowym miejscem do przechowywania oraz salon z kuchnią, wyjściem na taras. Tutaj ogród ma 197 m² powierzchni, a cały szereg 138. No i idziemy na górę. Na górze mamy trzy sypialnie, łazienkę i toaletę. Jedna też z sypialni ma dodatkowo garderobę. Może zaczniemy od właśnie pierwszej sypialni z dużym oknem balkonowym, dosyć spora. Kolejna z dwoma oknami dachowymi. Tutaj mamy toaletę. Dla dużej rodziny myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Oraz główna sypialnia, jak widać, z dużym oknem balkonowym oraz dodatkowo sporą garderobą z dwoma oknami dachowymi. I główna łazienka. Mamy tutaj miejsce na dwie umywalki, na prysznic bądź wannę, bidet, toaletę oraz dodatkowo można tutaj zamontować pralkę, czyli de facto można mieć jedną pralkę na górze i pralkę na dole kotłowni.